Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji. Wynik wszyscy znamy. Jeżeli można, zaczniemy od trenera drużyny gości, pan Marek Sokołowski.
Saganowski.
Saganowski.
Tak, witam serdecznie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tych trzech punktów. Liczyliśmy tutaj na jeden punkt. Wiedzieliśmy, że Polonia bardzo dobrze gra, ma dobrych, doświadczonych zawodników. Wiedzieliśmy też, że zagraliśmy w czwartek, zagraliśmy 90 minut ciężkiego meczu z Resovią w Pucharze Polski i te siły gdzieś mogą zaważyć o tym, że ten wynik mógłby być inny. Jeśli chodzi o przebieg spotkania, myślę, że w pierwszej połowie w miarę żeśmy równo grali, jeśli chodzi o tą pierwszą połowę. Mieliśmy kilka sytuacji. Oczywiście Polonia stwarzała dosyć dużo tych sytuacji, szczególnie w drugiej połowie, ale ta pierwsza połowa w miarę wyrównana, uważam. Natomiast no, druga połowa, no to już jednak dominacja Polonii, tak więc cieszę się z tego zwycięstwa. Cieszę się, że to jest czwarty mecz na zero. No jednak determinacja zawodników, których mam w szatni, jest tak wielka, że mamy tyle dobrych interwencji w defensywie. Chciałbym pochwalić cały mój zespół, który dzisiaj naprawdę pokazał taką siłę walki i dalej, dalej w to musimy iść. Dziękuję bardzo.
Mareczku, przepraszam tylko Tomka Sokołowskiego, dobrze, ale kolega jeszcze raz.
Nie ma problemu. Nawet nie usłyszałem.
Bardzo prosimy, trener drużyny Polonii, pan Rafał Smalec.
Dobry wieczór. My w zupełnie odmiennych nastrojach, bo no przegrywamy mecz, którego nie mamy prawa przegrać i to jest dla nas bardzo bolesne, bo niestety to jest nasza bolączka, ale po raz kolejny gramy bardzo słabą pierwszą połowę, w której nie wiadomo dlaczego oddajemy pole przeciwnikowi, zamiast próbować od samego początku go zaatakować i narzucić swój styl gry i swój sposób grania. Tracimy poniekąd 45 minut na to, żeby się wdrożyć. Przychodzi druga połowa i co z tego, że mamy totalną dominację i stwarzamy wystarczającą liczbę sytuacji, żeby wygrać mecz, skoro go przegrywamy. Bo ilość stworzonych sytuacji to jest jedna statystyka, ale ilość strzelonych bramek to jest druga statystyka, a niestety ona jest ważniejsza. A w dzisiejszym meczu jest 0 po naszej stronie.
Szkoda tej końcówki, tej rundy, ale mimo wszystko ja jestem mega zadowolony z tego, co drużyna zaprezentowała, co drużyna pokazała, bo my wchodziliśmy w tą ligę i wszyscy do nas strzelali, jacy jesteśmy kulawi i tak dalej. Okazało się na koniec, że jesteśmy na trzecim miejscu i taki kulawi nie jesteśmy, tacy kulawi nie jesteśmy. I gdzieś też może na swój sposób apel z mojej strony dla wszystkich, którzy zaczną nas kopać za chwilę, bo przegraliśmy dwa ostatnie mecze, żeby troszeczkę ochłonęli i spojrzeli na to, co ta drużyna w tym roku zrobiła. Bo my w tym roku przegraliśmy 5 spotkań. Na 30 bodajże 7, które rozegraliśmy, przegraliśmy 5. Ach, tak naprawdę nikt nie ma prawa do nas strzelać. Bo kto do nas strzeli, to znaczy, że na tym się nie zna i nie ma pojęcia o tym, co znaczy piłka nożna i co znaczy praca w szatni, w drużynie i tak dalej. Także dziękuję bardzo.
Marek też walczył właściwie w barażach i też został strzelony.
Życie, no, nasza praca polega na tym, że wszyscy patrzą na to, co jest na końcu, tak? Nikt nie patrzy na to, jak się do tego dochodzi i ile to kosztuje wysiłku, poświęcenia i tak dalej. To jest nasza praca, my sobie zdajemy sprawę z tego, ale tak jak mówię, wszyscy, którzy zaczną, zanim zaczną wyciągać daleko idące i bardzo pochopne wnioski, muszą się zawsze zastanowić nad tym, czy to, co robią, jest zgodne z tym, na co patrzą.
Czas na pytania. Czy pytania do trenera drużyny Pogoni?
Ja mam pytanie do obu trenerów. Runda się kończy dosyć wcześnie, jeszcze można grać. Siarka Tarnobrzeg rozgrywa dwa mecze. Jakie są plany na ten okres przed okresem przygotowawczym? Czy w listopadzie, w grudniu, czy jeszcze jakieś mecze będą, gdzie grała i Pogoń, i Polonia?
Marek, jeżeli możesz, Marek.
Jeśli chodzi o nas, tydzień wolnego, 20 wszyscy się spotykamy, mamy zaplanowane dwa sparingi z reprezentacją U18, z Legią 2. No i szukamy jeszcze następnego sparring partnera w grudniu, jeżeli się uda kogoś złapać, to byśmy chcieli zagrać.
Dziękuję.
My również pozostajemy w rytmie treningowo-meczowym. Mamy zaplanowane 3 gry kontrolne. Górnik Łęczna, Znicz Pruszków i Unia Skierniewice. Także przed nami jeszcze granie. Chcemy cały czas trzymać zawodników, jak to mówię, pod prądem i dać możliwości też grania tym chłopakom, którzy mieli mniej możliwości wystąpić na boisku w meczach ligowych.
Dziękuję.
Pytania do trenera drużyny Polonii są.
Ja mam pytanie do trenera Polonii. Owczarczyk Wiktor, prosto o futbolu. Panie trenerze, pierwsza połowa, tak jak trener powiedział, zgadzam się, troszkę tutaj na korzyść Pogoni. W drugiej połowie zmiana Krzyśka Kotona, która ożywiła grę w środku pola. Czy zgodzi się trener, że być może to było troszkę za późna zmiana, że gdyby wszedł wcześniej, mógłby to troszkę się inaczej zakończyć? W pierwszej połowie środek wyglądał troszkę gorzej niż w drugiej. Co trener o tym uważa?
Możliwe, ale tego nie wiemy. No, zdecydowaliśmy się na taki, a nie inny ruch w takim, a nie innym momencie. To jest, że tak powiem, za każdym razem to jest gdybanie. Może gdybyśmy wpuścili Krzyśka od początku, to od początku byśmy grali tak byśmy sobie założyli. No nie wiemy, no, my patrzymy na to, co mamy w drużynie, jak zawodnicy wyglądają w tygodniu, na tej podstawie podejmujemy decyzję i Krzysiek pojawił się dla nas w momencie najbardziej odpowiednim i tak jak mówię, no możemy gdybać. Po wejściu jego na boisko stworzyliśmy kilka sytuacji, ale zanim go na boisku nie było, też sytuację stworzyliśmy, więc troszeczkę wróżymy, ale możliwe, żeby tak było.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Jedno pytanie, Tomasz Figat, portal dumastolicy.pl. No, myślę, że trzeba podkreślić też, że do dzisiejszego spotkania przystępowaliśmy z kadrą, że tak powiem, bardzo przetrzebioną przez kontuzję, czy zatem można to też jakoś zwalić na karb takiego rezultatu, a nie innego ewentualnie.
Ja zawsze podchodzę do tematu w jeden sposób. Nigdy nie będę zganiał na to, jaką mam kadrę, bo ci zawodnicy, którzy byli dzisiaj do dyspozycji, byli w niej cały czas, tak? I wyszli dzisiaj na boisko i mieli się zaprezentować jak najlepiej. Myślę, że żaden z nich nie spowodował, że my ten mecz przegraliśmy. My nie strzelaliśmy bardzo dogodnych sytuacji i to nie miało wpływu na to, jaką mieliśmy kadrę. Bo zawsze gra się tym, co się ma do dyspozycji. Ja uważam, że zganianie na to, że ma się taką, a nie inną kadrę, jest poniekąd słabe, bo to jest uciekanie do jakichś zganiania na to, że przegraliśmy dlatego, że kogoś nie było na boisku. No życie, no na tym polega piłka nożna, nie zawsze są wszyscy.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Piotr Kowalski, magazyn 1911. Panie trenerze, czy w tych zapowiadanych sparingach jacyś zawodnicy rezerw dostaną szansę?
No na pewno dostaną szansę, ale tutaj mamy w pierwszym naszym sparingu mamy problem, bo jeszcze druga drużyna gra mecz ligowy, ale w następnych meczach na pewno dostaną szansę, bo po to są te sparingi, żeby przyjrzeć im się z bliska w walce na boisku, więc na pewno to będzie.
Jeżeli chodzi o nazwiska, to jeszcze za wcześnie, żeby...
Zdecydowanie. To ustalimy z trenerem Wesołowskim, którzy zawodnicy, nazwijmy to, zasługują na to, żeby ich w tych meczach wyróżnić i obejrzeć, więc myślę, że na nazwiska za wcześnie.
Dziękuję.
Dziękujemy w takim razie. Zapraszamy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Marcel.